Witam w kolejnym odcinku programu Kto jest kim? Moim gościem jest...
Małgorzata Jasińska, Dział Wsparcia Dziennego Potulicka, Domu Pomocy Społecznej, Domu Kombatanta i Pioniera Ziemi Szczecińskiej w Szczecinie przy ulicy Romera, tak?
Proszę mi powiedzieć, czym się na co dzień Państwo zajmują?
Na co dzień zajmujemy się świadczeniem wsparcia i pomocy osobom starszym, które chciałyby w jakiś sposób wypełnić sobie dzień do południa, tak? Funkcjonujemy od godziny 7:30 do godziny 15:30. I w tym czasie odbywają się różnego rodzaju zajęcia, które mogą rozwijać pasję bądź zainteresowania ludzi, którzy przebywają pod naszą opieką.
Jakie to są przykładowo zajęcia?
To jest przede wszystkim rehabilitacja ruchowa. Mamy salkę, gdzie można ćwiczyć, wykonywać zajęcia ruchowe. Mamy zajęcia z gimnastyki, zajmujemy się terapią wszelkiego rodzaju. Tak widzicie Państwo, tutaj mamy prace, nad którymi pracują nasi podopieczni pod kierunkiem terapeutów.
Bardzo oryginalne prace.
No i można rozwijać pasje typu śpiewanie, taniec i wszelkie inne. Tak umożliwiamy ludziom po prostu odkrycie samego siebie w jesieni wieku.
A proszę powiedzieć, czy u Państwa korzystanie z takich usług jest odpłatne czy bezpłatne?
Jest odpłatne w zależności od wysokości dochodów, ale i również dostępne jest u nas całodzienne wyżywienie, czyli śniadanie i obiad. Jest to no taka raczej umiarkowana kwota, tak, odpłaty za wszystko, za całość. Szczegółów można się dowiedzieć w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie, bądź na miejscu w placówkach przy ulicy Potulickiej 40 i Łukasiewicza 6 oraz w Domu Pomocy Społecznej, Domu Kombatanta i Pioniera na ulicy Romera.
Zapraszamy tam, dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.